To jest Aito M dziewięć, czyli chiński luksusowy S U V za mniej niż dwieście pięćdziesiąt tysięcy złotych. W tej cenie dostajecie absolutnie wszystko. Są tutaj elektryczne drzwi, które automatycznie Wam się otwierają. Dodatkowo wyjeżdża Wam jeszcze podnóżek. Wsiadacie sobie za kierownicę, a tam trzy ekrany dla pasażera, ekran centralny, a także ekran dla kierowcy. Mamy też oczywiście head-up, który jest w stanie wyświetlać obrazy z kamery. Oczywiście lusterko, które jest kamerą, dwie ładowarki indukcyjne z wentylacją, no i bardzo ładny panel środkowy. Ale najwięcej dzieje się z tyłu. Elektryczne jest tutaj dosłownie wszystko. Od podłokietnika po nawet lodówkę z napojami. Oczywiście macie także tryb leżanki, który pozwoli Wam podróżować komfortowo. Zobaczcie, ten fotel zjeżdża do środka, a następnie kładzie się na płasko. Dzięki temu podróż nabiera zupełnie innego wymiaru. Oczywiście, gdyby tego wszystkiego było mało, macie także panel do sterowania, ale to nie jest zwykły ekran w konsoli środkowej, tylko taki ala smartfon, którym sterujecie czym tylko chcecie. Możecie zmieniać tutaj ustawienia klimatyzacji, fotela, no i oczywiście funkcję samochodu. Natomiast najbardziej interesujący jest projektor. Możecie sobie tutaj oglądać wasze ulubione filmy, słuchać muzyki, a robicie to w totalnej ciszy, dlatego że zarówno z przodu, jak i z tyłu ten samochód ma podwójne szyby, więc w środku jest totalnie cicho. Kiedy już nie chcecie z tego korzystać, przyczepiacie na magnes i zobaczcie, jak to chowa się w konsoli środkowej. W tym aucie dosłownie wszystko jest sterowane elektrycznie, tylko tą roletkę musicie sobie powiesić sami. Kiedy wyjdziecie z trybu prezesa, możecie także przejść do trzeciego rzędu, a tam miejsca jest na tyle dużo, że ja przy wzroście sto osiemdziesiąt pięć mogę jechać komfortowo. Mam tutaj wszystko obszyte skórą i dodatkowo jeszcze wentylowaną kanapę. To auto ma tyle bajerów, że nawet te lampy są w stanie wyświetlać animacje. A jeśli chodzi o bagażnik, w konfiguracji sześcioosobowej za dużo miejsca nie ma, natomiast z poziomu bagażnika możecie złożyć fotele, a także obniżyć zawieszenie, bo mamy tutaj pełną pneumatykę. Samochód kosztuje w okolicach dwustu sześćdziesięciu tysięcy złotych, ma baterię około pięćdziesiąt kilowatogodzin i dodatkowo silnik półtora litra. Dzięki temu maksymalny zasięg tego samochodu to tysiąc czterysta kilometrów, a ty daj znać w komentarzu, czy jeździłbyś takim wozem.